Przed wami Przemysław Kolar Kolarczyk!
I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, five and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throats to turn to a ghost, I need to know everything. Now you be surprised at the info you get is by letting them talk, so I'm letting them talk. Gotta keep quiet, maneuver in silence to let them and chalk up their body, another one body, that's just how it go. I got some secrets, I'm shaking the game so they stay on their toes. Stay in your lane, I stay on the go. I came to play with the pros and act like a rookie so they overlook me. Then I double up again under their nose. None of them cold, they just got lucky but never adapted. So I'm still the one if it's coming to blows. My enemies are cutting it close. I let them think that they got me, but what do you know? I had them beat before we ever spoke. I'm ready for smoke. I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, five and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throats to turn to a ghost, I need to know everything. Now they ain't go harder than me, they need a blade in a sheath, a shank in a piece, a crate full of heat, an army a fleet, a tank and a jeep, a navy at sea, where they submarine, an ace up their sleeve, a team of marines, a freak on a leash, a beast with an appetite, razor for teeth, and still they will lay at my feet. Boy, you got the wrong one. I gotta look over all of my publishing statements for Q one as soon as the song's done. I gotta call up my mama and tell her I made it as soon as my log's done. I gotta read all my trade publications and sip my tea till it is all done. I think it's all fun. I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, five and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throats to turn to a ghost, I need to know everything. I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, five and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throats to turn to a ghost, I need to know everything. I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, five and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throats to turn to a ghost, I need to know everything. Now you be surprised at the info you get is by letting them talk, so I'm letting them talk.
Zaczynamy pierwszą galę High League. To będzie zupełnie inna liga, a jak wysoko jest w stanie odlecieć, tego dowiecie się już za chwilę.
Gotta keep quiet, maneuver in silence to let them and chalk up their body, another one body, that's just how it go. I got some secrets, I'm shaking the game so they stay on their toes.
Jeszcze nigdy debiut żadnej organizacji nie wywołał tak ogromnego szumu i nie budził tylu emocji, co dzisiejsza gala.
Stay in your lane, I stay on the go. I can't play with the pros and act like a rookie, so they overlook me, then I double up and get under their nose.
A to wydarzenie skomentują dla was
None of them cold, they just got lucky but never adapted.
Artur Kornik-Sowiński.
i Dominik Durniat.
One of these coming to blows, my enemies are cutting it close. I let them think that they got me, but what do you know? I had them beat before we ever spoke. I'm ready for smoke. I need to know everything, who and the what and the where, I need everything.
Przed nami pierwsze starcie, już w klatce melduje się, no chyba budzący największe kontrowersje wśród panów po tych wszystkich konferencjach, Kolar.
Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, five and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throats to turn to a ghost, I need to know everything. Now they ain't Harder than me. They need a blade in the sheath, a shank in a piece, a crate full of heat, an army a fleet, a tank and a jeep, a navy a sea with ace of marine, an ace up their sleeve, a team of marines, a freak on a leash, a beast with an appetite, raising fatigue until they would lay at my feet. Boy, you got the wrong one. I gotta look over all of my publishing statements for Q one as soon as the song's done. I gotta call up my mama and tell her I made it as soon as my log's done. I gotta read all my trade publications and sip my tea till it is all done. I think it's all fun. I need to know everything, the what and the where, I need everything.
Zdeterminowany Kolar czeka na swojego przeciwnika, a jego przeciwnikiem będzie młody zawodnik, który ma już za sobą pierwsze kroki w M M A. Zawodnik bardziej doświadczony, ale fizycznie niższy. Zobaczymy, czy będzie w stanie zamienić tę wadę w zaletę. Koleguje się z ekipą, ale dzisiaj do oktagonu wejdzie sam. Przed wami Kuba Nowaczkiewicz!
Kolar już czeka w klatce, a jego przeciwnikiem będzie człowiek, którego okraś- określono już crushem tego wydarzenia. Nie jedna dziewczyna wzdycha właśnie do Kuby Nowaczkiewicza, on na naszych ekranach. No i jest też olbrzymim faworytem w tym starciu, bo ma na swoim koncie starty amatorskie w sportach walki i tak naprawdę powinien tutaj wejść i zniszczyć Kolara, ale klatka już nieraz pokazywała, że wszystkie scenariusze są możliwe.
Dokładnie to, o czym powiedziałeś, Kuba jest tutaj uważany za największego faworyta tej, tej gali. No ale klatka weryfikuje.
Olbrzymie napięcie pomiędzy Kubą i Kolarem na wszystkich konferencjach. Na rundkach było nieco spokojniej, ale właśnie w tych ostatnich dniach, ostatnich godzinach jeszcze pojawiło się więcej ognia, no i zobaczymy, czy ten ogień wybuchnie jeszcze mocniej w klatce.
No ale trzeba przyznać, że mimo tej hali wielgachnej, wypełnionej w siedemdziesięciu pięciu procentach, bo tylko na tyle pozwalają przepisy, panowie wyglądają na rozluźnionych, bo zarówno Kolar teraz w klatce tańczy sobie do muzyki Kuby. Tak samo Kuba widać, że wychodzi do tej walki mało spięty.
Ale to jest wielki dzień dla niego. Wspominał o tym, że był kiedyś w narożniku swojego przyjaciela Trąby, był w narożniku też Dominika Wydry, czyli trenera i innego przyjaciela. Niedługo będzie w narożniku Sebastiana Kotwicy, który pomagał mu się szykować do tej walki. No i w końcu on sam też może wejść do klatki. Ich wszystkich zaprosił do siebie, do kornera, więc naprawdę wyjątkowy dzień dla Kuby Nowaczkiewicza. I zapowiadał, że dzisiaj tutaj na pewno nie zawiedzie ani trenerów, ani fanów i po prostu wejdzie i zniszczy Kolara.
Porównanie obu zawodników. Obaj dzisiaj debiutują w tej formule. Młodszy jest Kolar, ale po jego stronie będą warunki fizyczne. Tak jak wspominaliśmy, olbrzymim faworytem Nowaczkiewicz. No i zupełnie nie dziwimy się takim kursom. Zaczynamy pierwsze starcie gali High League. Pojedynek niedoszłych piłkarzy, bo obaj grali w piłkę nożną, obaj robili to już półprofesjonalnie, ale zdarzył im się wypadek, zdarzyła się kontuzja i przez to zmienili swój tryb życia, ale chyba nie narzekają, bo przed taką publiką wystąpić to równie dobrze, jak chyba grać w najlepszych klubach.
No, ta różnica, że tutaj nie kopią piłki, tylko będą kopać przeciwnika.
Jest piątka przybita na początku, zaczyna Kolar od front kicka, ale na razie daleko, daleko od swojego przeciwnika.
Ale już po kopnięciu zdążyli wyprowadzić, także dokładnie.
No w końcu piłkarze, no to co? O, podchodzi już Kuba, ale nadział się na cios od Kolara.
Warunki fizyczne po stronie Przemysława Kolara, no jest tutaj wyższym zawodnikiem, ale to też trzeba potrafić wykorzystać.
Widzimy ten, tego czarta wytatuowanego na plecach Kolara, no i on tutaj szykuje jakiś szatański plan na swojego przeciwnika, ale rusza w niego Kuba.
Och, teraz Kolar też spróbował na rozerwaniu tego klinczu uderzyć taki cios młotkowy bity z góry.
No i chyba z każdą sekundą w tej klatce nabiera pewności siebie Kolar, chociaż on od początku mówił, że jest tutaj bardzo pewny siebie, nie ma nic do stracenia. stracenia. Jego przeciwnik od lat trenuje, wie jak się zachowywać w klatce, on jest totalnym nowicjuszem i przychodzi się tutaj dobrze bawić i jak na razie zdecydowanie to widać, chociaż już ciosy ze strony Kuby. Zagoniony pod klatkę teraz Kolar i rusza na swojego przeciwnika zawodnik z Krakowa.
Bardzo, bardzo obszerny ten taki prawy w wykonaniu Kolara. Taki żywcem wyjęty z kraula.
Ale odpuścił Kuba, nie podpala się, spokojnie chce przeprowadzić ten pojedynek. Odpowiada obszernymi uderzeniami Kolar. Na pewno się nie przestraszył swojego przeciwnika, to już duża rzecz. Nieco spokojniejszy moment, ale wszyscy czekają chyba na tę kolejną szarżę Kuby.
No też zauważmy, że Kuba sobie bardzo ładnie
O, teraz pokazał rywalowi środkowy palec, zaprosił go do walki.
układa.
No po tym faku ruszył do przodu Kolar.
No, ruszył, ale już znowu wrzucił wsteczny bieg. Teraz powolutku, powolutku wędruje pod siatkę.
No właśnie. Na konferencjach był hop do przodu, teraz cały czas na wstecznym, ale idzie Kuba po pierwsze sprowadzenie, broni tego Kolar.
Oj! Wybroniona. Druga już próba sprowadzenia. Drugi klincz, drugi klincz rozerwany, latające kolano.
No, zaczyna korzystać z coraz większego wachlarza technik. Kuba jeszcze teraz pokazuje Kolarowi, no chodź dalej, chciałeś się bić, to bijmy się, a nie uciekasz przede mną.
O, potężne te low kicki. No i też zwróćmy uwagę, szeroko otwarte usta już Przemysława Kolara. Tutaj coraz więcej tego tlenu stara się nałapać.
No tak, on nie wyprowadza dużo akcji, ale to cofanie się, walka na wstecznym jest też bardzo męcząca, bo trzeba cały czas e, uciekać.
No i te ciosy takie przeszczelone też, bądźmy szczerzy, bardzo dużo energii mu zabierają.
No proszę, ale mamy koniec pierwszej rundy. Myślę, że niewiele osób zakładało, że Kolar wytrzyma do tej drugiej.
I myślę też, że niewiele osób się spodziewało, że ta runda będzie aż tak wyrównana.
Miał nadzieję przed tym starciem Kolar, że właśnie walka będzie się toczyła cały czas na nogach, więc póki co idzie zgodnie z jego planem, chociaż pewnie zamierzał, że będzie trochę więcej atakował. Widzimy te najlepsze akcje z pierwszej odsłony. No tutaj niewiele brakowało, żeby tym obszernym ciosem Kolar trafił Kubę, no ale to są te odruchy, które wyrobił sobie na macie przez lata Kuba. Nawet balans ciałem, ucieczka z głową. No i chyba najlepszy highlight z tej pierwszej rundy. Nie ma miękkiej gry. Chciałeś się bić, to chodź. Przypomnijmy, trzy rundy po trzy minuty, półtorej minuty przerwy, tak? Jakie będą zasady w każdym z dzisiejszych pojedynków.
Czyli przerwa nieco wydłużona, a długość rundy skrócona. O, widzimy, że Kolar kuleje na nogę.
Będzie sprawdzana, tak? Noga, jest, już jest przy nim lekarz.
No, to nie są dobre informacje dla Kolara.
Coś nie tak właśnie z kolanem chyba tam się dzieje.
Bo nawet jeżeli lekarz pozwoli na kontynuację pojedynku, no to Kuba będzie na pewno polował na tą nogę.
Koniec! Koniec walki, nie może dalej walczyć. Kolar zwycięża Kuba Nowaczkiewicz, no i udało się tutaj pokonać bez większych problemów przeciwnika. Pierwsza gala High League zakończona przed czasem.
Jeżeli dobrze pamiętam, trzy kopnięcia Kuba wyprowadził pod koniec rundy. Trzy bezkarne low kicki, które doszły do, do nogi Kolara, uszkodziły ją na tyle, że Przemysław nie jest w stanie kontynuować pojedynku.
No to teraz czas sobie wytatuować to D P Z, bo zapowiadał, że wszyscy z jego narożnika i on wytatuują sobie taki właśnie tatuaż. To nawiązuje do hasła Dalej przez życie, które wiedzie całą ekipę razem, także i Trąba, i narożnik, i trenerzy Kuby dzisiaj wieczorem albo jutro już będą chodzić z nową dziarą na nodze.
Zapraszamy do werdyktu. Zwycięzcą walki przez przerwanie lekarskie Kuba Nowaczkiewicz!
Zachwycona hala Ergo Arena olbrzymią radością. Teraz gratuluję Kubie, który cieszy się ze zwycięstwa, ale widzimy, jest też szacunek po pojedynku, podszedł Kuba, powiedział nawet Kolarowi, że dobrze było. Chyba się nie spodziewał rzeczywiście, że przeciwnik postawi aż tak trudne warunki, no i to było, to była zapowiedź tego, co zobaczymy w kolejnych siedmiu pojedynkach. Przypominamy, że jeśli chcecie je zobaczyć, to już musicie